Siema, dzisiaj zrobimy sobie obiecany Q&A, także odpowiem sobie na pytania od widzów. W sumie to od widzów jeszcze, tylko też będę miał do was jedną informację, ale to pod koniec filmu. To co? Zasubskrybujcie kanał, stawcie łapkę w górę i ja już chyba przechodzę do pytań. Pierwsze pytanie. Czemu założyłeś konto na YouTubie? No też uwaga, no odpowiedź jest prosta, żeby nagrywać filmy. Zresztą tak szczerze, dopiero pierwszy film wrzuciłam, może w styczniu, chyba konto mam od marca 2020, no chyba tak. W sumie to potem sam sprawdzę. Więc no generalnie no potem głównie, chociaż jak dopiero, że tak mogę powiedzieć, no historia tego, że byłoby się trochę wstydliwa, jakbym dalej o tym powiedział. Wiem, że na pewno się z tego naśmiejecie, ale zanim ja sobie nagrywałam filmy, wiem, że to znaczy historia tego ogólnie wszystkiego taka trochę śmieszna. Zanim ja w ogóle zaczęłam nagrywać filmy, to ja w ogóle na przykład chciałam je udawać, że normalnie je nagrywam, że normalnie udawać, że po prostu, że to nagrywam. Nie wiem, udawać zresztą, że nie wiem, robię live na przykład. <laughs> Tak szczerze, to mi się po prostu, więc wiecie. Tak to wygląda. Bo tak mają cały czas, nie wiem, nawet byłem, nie wiem, ale na pewno mogłem już wcześniej, był film, tak, wiem, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz, nie, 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 lepiej tego nie robić i tak dalej, aż w końcu to zrobiłem. Znaczy potem chciałem usunąć ten film, ale nie wiedziałem, jak to zrobić. Spokojnie, już wiem, jak usuwać filmy. <laughs> Tylko po prostu. Czy pograsz ze mną w Roblox? Jak to oczywiście, pogram w Robloxa. Jak najbardziej, chociaż ogólnie na temat Robloxa, no generalnie, no jest taka jedna, no nie, fajna informacja. Także ja ostatnim czasami w ogóle nie gram w gry. Ale jak tego, no może z tobą pogram w Robloxa. Po co ci drugi i trzeci kanał? Generalnie teraz tak, no drugi kanał jest po to, żeby mianowicie móc tam właśnie, jak mogę powiedzieć, po prostu trochę poczuć się od zera, no ale generalnie obecnie chyba tam nagrywałam GTA, jakieś tam autobusy w GTA, czy coś w tym stylu. No i no generalnie, że tak mogę powiedzieć, no ten, co? Co chciałem powiedzieć? No generalnie, no, to, no, ten, no generalnie, żeby się patrzeć na trzeci kanał, po to, żeby robić głupie rzeczy. Mam generalnie taki pomysł, no ale generalnie to już wkrótce dopiero będziemy tworzyć, nie wiem, w wakacje, bo nie wiem, na razie jeszcze nie mam czasu, no bo ja się zbliżam koniec roku, poprawienie ocen i tak dalej. Ale dobra, w szczegóły nie wchodzę. Przecież jak mam dobre oceny, ale dobra, w szczegóły nie wchodzę. No dobra, jaki jest twój ulubiony owoc? Owoc. Teraz tak, odpowiadając na to, to tutaj mogło to, nie wiem. Teraz tak, jabłko, pomarańcz, mandarynka, banan, co tam, malina, truskawka i tak dalej.
No chyba truskawki. Truskawki chyba. Truskawki oficjalnie wybieram. Jeszcze lubię jagody i tak dalej. Więc w ogóle tak naprawdę wymieniać wszystkie owoce, które lubię, to naprawdę prawie wszystkie owoce. Jak tego najbardziej, a dobra, w sumie najbardziej tego to chyba nie lubię. Chyba granatu? Granatu? Lub też za ananasem nie przepadam. I za, no kiwi lubię akurat, nie wiem, wiecie. No ja mogę wymienić prawie wszystkie poza ananasem i ten granatem? Jakoś tak. I jeszcze grejpfrutem, więc wiecie. Grejpfrutem, czy jakoś tak. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Oj, tutaj też będę gadał. O, kto to zgadnie, dostanie serce w komentarzu. Kto to zgadnie, jaka jest moja ulubiona piosenka. No ktoś tu generalnie to jest trochę łatwe, a może nie. To jest ciekawe, czy ktoś to zgadnie. Dobra, wiem, że nikt nie zgadnie. Generalnie teraz tak, kiedyś generalnie bardzo lubiłam słuchać piosenek Kalucha. Tak mogę powiedzieć, nie wiem, Kosmos między innymi mi się bardzo spodobał, ale tak szczerze to ja nie wiem. To ja nie wiem. No bo mówię wszystkie piosenki, jakie są na ety. Na ety w ogóle. Lub ja w sumie nie tylko na ety, ale dobra. No kurczę, jakby to powiedzieć, jaka jest moja ulubiona. No dobra, to chyba weźmiemy Kaluch i Kowin Kosmos, bo ona mi się tak spodobała. Lub jeszcze jest inna piosenka, ale nie będę jej lepiej mówić. W sumie co ja powiem? W sumie to może o, to zgadnie coś na ja. To zgadnie co. Albo nie, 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 dobra. Dobra, lepiej już tak nie mówię. To w sumie powiem. W sumie to jest wszędzie nawet napisane. Ludzie normalnie na autach piszą. No i kiedyś nawet widziałem samochód z napisem coś na J i P. No każdy już wie, J, P. Tyle powiem tylko. No normalnie są auta obklejane. No nie jak Shopee. Dobra, już mam dosyć Shopee. Jaka... Nie, dobra, to już było. Czy lubisz Minecraft? No tak, chociaż ostatnimi czasami nie gram. O właśnie, dawno nie było odcinków z Minecrafta, jakieś 2 miesiące. Generalnie na Miłkowie coś się podziało, że tak mogę powiedzieć. No i generalnie w ogóle nie gram w to. No i no dobra, pytania chyba wszystkie. Tak się jak na więcej bym raczej wcale już nie odpowiedział, ponieważ generalnie teraz mam do was taką inną sprawę. Teraz generalnie jest chyba ponad 4-dniowa przerwa na kanale. I ogólnie nie wiem, nagrywam z nimi czasami nic wcale nie nagrywam. Miałem dla was chyba robić dzień, żeby trochę... Serio? No żeby trochę, że tak mogę powiedzieć, żeby, że tak mogę powiedzieć, wam trochę wynagrodzić to, że nie wiem co, jak wtedy nie było teraz 2 miesiące filmów, na to były tylko shorty w większości, to jakieś minutowe Brawl Starsy. Więc no wiecie, to chyba tam były jakieś, nie wiem, jakieś suby i tak dalej. No ale generalnie problem polega na tym, że ostatnio w ogóle widzę, ja wcale w gry nie gram. Nieważne widzowie, jaka to jest gra, czy to jest Minecraft, czy coś. No tego, no i generalnie na razie właśnie problem polega na tym, że ja w ogóle wcale w gry nie gram.
No i właśnie generalnie, że tak mogę powiedzieć, content się opiera głównie na grach, więc generalnie to jest jeden problem, że no po prostu, ja nie wiem, ja w ogóle nie wiem. Nie gram w ogóle, próbuję pobierać nowe gry, że po prostu był jakiś tam content z gier, ale generalnie to nic z tego nie wypali, więc nie wiem. Będziemy, nie wiem, robić inny content i tak dalej. I ogólnie też jakby ostatnim czasem trochę nieprzyjemnie, jakoś, nie wiem, nagrywam filmy na ety, nie wiem dlaczego po prostu. I tak powiedzieć trochę nieprzyjemnie, więc coś łapka w górę, bo i nie wiadomo w ogóle, na pewno będzie jakiś odcinek jeszcze, chociaż. No i jak tego, to tak, tego też na drugim kanale tam się jeszcze pojawia chyba GTA. Jakoś jak tego na razie to jeszcze nagrywam, bo mnie tak powiedzieć trochę fascynuje. A jeszcze jakby były pytania, to w GTA ja oczywiście nagram na, nie wiem, na online, nie wiem, na jakimś serwerze, gdzie się ludzie zabijają. Czy niektórzy się tylko zabijają. No bo nie wiem, tylko po prostu jak coś nagram na specjalnym serwerze, na którym po pierwsze w ogóle tam jest chyba, do którego jest tylko parę osób. W ogóle do którego chyba dostępu mają chyba tylko moi znajomi w ogóle. Nie wiem, czy się go będę udostępniać? Nie wiem jak tego. Po prostu, że tak mogę powiedzieć, gram na specjalnym serwerze, więc jak to się pojawią pytania. Ale przecież jak to jest realne, że w GTA normalnie jeżdżą linie autobusowe. Bo nie wiem, że w GTA są roboty w sumie. No to wiecie, widzowie, dlatego ja coś tak gram na specjalnym serwerze w GTA, więc generalnie ja chyba tylko mam dostęp do moi znajomi, nie wiem, czy ktoś ma oprócz moich znajomych. I co, dobiegliśmy chyba do końca tego wszystkiego, więc tak dobrze wiecie, widzowie, no na razie nie wiadomo, czy będziemy czerpać jakieś inne konta. A i w ogóle dzisiaj jest Dzień Dziecka, ale może jak to wrzucam tam film jakieś 15, ale dzisiaj jest 1 czerwca, dzisiaj mam Dzień Dziecka, jakieś wszystkiego najlepszego dzieciom. Kurde, które oglądałem ten film za jakieś, dobra, nieważne. No już tego święta nie obchodzę. No ale co? No ale co, no to chyba już dobiegliśmy do końca pytanek. Możecie zostawić łapkę w górę, tak jak mówiłem. Nie wiem, jaki będzie w ogóle następny film, kiedy w ogóle on będzie, za parę tygodni, czy za parę dni, czy może, nie wiem, jutro, pojutrze i tak dalej. Cześć!